Cześć, tutaj Kacpi. Dzisiaj nagram dla Was taki mini unboxing paczki niespodzianki od SpeedCube'a. Nie zamawialiśmy jej, jest dosyć mała. Z góry dziękujemy, jeszcze nie wiemy, co jest w środku. No, nie jest spora, mamy pieczątkę od SpeedCube'a. Jeszcze dodatkowe dwie pieczątki, no. No, nie przedłużając, zaczynam otwierać. Mamy rachunek. I tu mamy dwie kosteczki. Może się... O, udało się. I tu mamy... No, wyłaź. I tu drugą kosteczkę. Zobaczymy. O, koperta jest już pusta. W paczuszce były dwie kosteczki. To pierwsza. Pudełko jak od, jak od Shengshu V jeden. Zobaczymy, co jest w środku zaraz. Naklejka. Druga naklejka. No, pudełeczko. A to druga kostka. Tu mamy gans trzy pięćdziesiąt siedem milimetrów. Tu mamy w środku specjalny śrubokręcik. Tutaj mamy krzyżak, który przechodzi przez center. I na to mamy nakrętkę. I to jest właśnie specjalny do tej kostki. O, tutaj ładne rozwidlenie. Mamy. I naklejeczka od SpeedCube'a.
Mhm, fajnie, że tą, tą kostkę dostaliśmy, e, ponieważ nie mieliśmy nic e, z gans, a kilka osób nam właśnie zwróciło uwagę, że jak robiliśmy swojego czasu e, pojedynek gigantów, czyli najlepszych kostek, e, według nas oczywiście, to właśnie, że szkoda, że nie wzięliśmy tej kostki pod uwagę. No nie wzięliśmy jej pod uwagę, bo nie mieliśmy wtedy, na, na wtedy tej kosteczki. No i zobaczymy, czy faktycznie jest tak dobra, jak niektórzy o niej mówią.
No, zaraz ją zobaczymy. Tutaj mamy jeszcze taki kolorowy kod. Można sobie coś tam zobaczyć. O tej kosteczce za chwilę. Otworzymy sobie tam rzekomo kostkę Shengshu. O, w środku jeszcze była instrukcja, jak zwykle. I tu mamy kosteczkę oklejoną w różne loga.
Taka typowo widać kolekcjonerska kosteczka.
Speed Cube, logo chyba Sopotu, Polskie Stowarzyszenie, logo hipopotama, Sopot, zawody i coś takiego, dziwne.
Mhm. A to chyba zwykła po prostu V jeden. To jest kost...
Dokładnie.
Sama kostka tu jest mniej istotna, tu chodzi po prostu, że okolicznościowa kostka.
<laughs>
Czy to wygląda jak logo?
Okej, zobaczmy jeszcze tę ważniejszą kostkę.
Kosteczka w środku jeszcze sporo rzeczy. Między innymi instrukcja, specjalny śrubokręcik
Jakoś Oktopus, czy jakoś tak jakoś się nazywało, ile dobrze pamiętam.
i set naklejek.
No, jeszcze fajnie dodatkowe logo. Czyli jak, jak zmienimy naklejki, to i tak będziemy mieli drugie logo.
A tak. Na kosteczce już mamy też drugie.
Kostka bardzo ładnie wygląda, zauważysz, nie? Takie fajne naklejki, takie lekko błyszczące.
Podobne do Dianowych.
<clears throat> Tak, kolory takie odcienie lekko dianowskie.
Też ciekawie wygląda przez ten zaokrąglony center.
Taka troszkę do Dianmy podobna, tylko że zobaczcie, tutaj ten center jest prawie idealnie okrągły. W Dianmie tam po prostu był mocno zaokrąglony, ale tutaj praktycznie to jest koło.
No, w zasadzie tak.
Wygląda świetnie, takie pierwsze wrażenie wygląda bardzo ładnie.
Super. A jak się porusza? Mmm. Szybciutko. O, pomieszałem kostkę, to może ułożę. Ale porusza się naprawdę super. Naprawdę. Bo naprawdę będziemy musieli coś o niej napisać w tym pojedynku.
Być może właśnie zrobimy jakąś taką eratę, czy dodamy ją do porównania i, i zobaczymy, jak ona według nas, tam oczywiście po jakimś czasie, jak ona ma się do kostek właśnie, które wcześniej porównywaliśmy, czyli do Diana Zhanchiego, do Fangshi V dwa oraz do, i do y, Aolonga.
Dokładnie. Ja tu właśnie kończę solwa. Kosteczka świetna jak na początek. A więc w paczuszce znajdował się gans w wersji trzeciej i Shengshu V jeden oklejona różnymi logami.
Dzięki wielkie SpeedCube za y, przesyłeczkę. Nie wiedzieliśmy o niej. Taka dla nas niespodzianka, bardzo miła. Dzięki jeszcze raz. Wszystkich zapraszamy do zakupu właśnie SpeedCube'a. Bardzo przyjemny Allegrowicz, bardzo fajne kosteczki.
A z naszej strony dziękujemy za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, możecie kliknąć łapkę w górę, czy też subskrypcję. Będzie miło.
Mhm, oczywiście spodziewajcie się recenzji tej kosteczki, bo jest warta tego. Dzięki, cześć!
Cześć!